Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście na początku zapraszam wszystkich chętnych do grupy facebookowej prywatnej zamkniętej. Czy jedynym warunkiem do przystąpienia do grupy jest subskrypcja mojego kanału i odpowiedzenie na dwa pytania, które wyskoczą Wam przy tym zaproszeniu, tak? Więc proszę na nie odpowiedzieć. Zapraszam, moi drodzy, do mojego Instagrama oraz do świeżo otwartego TikToka. Linki do Facebooka, Instagrama i TikToka są w opisie filmów. I proszę, moi drodzy, czytać opisy, tam jest dużo informacji, więc zapraszam do, do właśnie do Facebooka, do Instagrama i do TikToka. Zapraszam też, moi drodzy, mocno, ale to mocno zapraszam do sklepu s numizmatyka kropka p l, sklep internetowy dla kolekcjonerów. Zapraszam na tą stronę, przejrzeć sobie y, y, artykuły, które y, S-Numizmatyka ma na swojej stronie, które sprzedaje. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Przy zakupach przyda się rabat, więc kod Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa, który jest ważny przez cały, <laughs> przez cały, w sumie już do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, jest wielokrotnego użytku. Ten kod wpisujecie w podsumowaniu zakupów i zostanie Wam odjęte dziesięć procent. Dobra. Moi drodzy, dzisiaj taki film w sumie chciałbym e, może Was zapytać. Tu mam monety przygotowane, które pojadą do gradingu. Mm, I chciałbym Was zapytać po prostu, tu mam przygotowany katalog, bo nie pamiętam wszystkich tak naprawdę, moi drodzy, nakładów. Będę Wam pokazywał po kolei, co jedzie do gradingu, a Wy w komentarzach ocenicie, moi drodzy, jaką notę dostanie dana moneta. I będzie, powiedzmy, to taki konkurs. <laughs> On będzie dopiero rozwiązany, jak monety wrócą z gradingu. To będzie taki luźny konkurs, a nagrodą będzie możliwość wysłania mi monet do gradingu, które ja opłacę. I umówmy się, że będzie to pięć sztuk. pięć sztuk ja wyślę twoje monety i za swoje, moje prywatne pieniądze je ograduję. Myślę, że warto spróbować. A więc tak, moi drodzy. Czekajcie, zrobimy trochę bliżej. Mamy tutaj Mamy tutaj, moi drodzy, rocznik siedemdziesiąty piąty z Mennicy Warszawskiej. Jest to, jak widać, dwadzieścia groszy. Nakład tego rocznika, moi drodzy, siedemdziesiątego piątego pięćdziesiąt milionów sztuk. Także to jest numer jeden. Te plastikowe kieszonki dostaję, te holderki dostaję od N G C na grading. Tu mamy, moi drodzy, pięćdziesiąt groszy. Także rocznik siedemdziesiąt pięć, bez znaku mennicy, czyli moneta wybita w Kremnicy w nakładzie dwudziestu pięciu milionów. I to jest numer dwa. Następnie mamy, czekajcie, bo teraz, teraz to ja potrzebuję jakąś lupkę, bo muszę zobaczyć, czy to jest wklęsły, czy wypukły. Mamy tutaj dziesięć złotych. Kazimierz. I to jest, moi drodzy, wklęsły chyba, tak? Dobrze widzę. Tak, to jest napis wklęsły. I jest to, moi drodzy, moneta w nakładzie. Już sprawdzamy. dziesięć złotych. Jest to dwa miliony. dwa miliony sześćset jedenaście tysięcy pięćset trzydzieści dziewięć sztuk. I jest to mint error. Czekajcie, może uda mi się to zbliżyć. Gdzieś tu miałem mój wskaźniczek. Zobaczcie, w tym miejscu, nie wiem, czy to kurde chycę. Czekajcie chwilę. Jest pęknięty stempel. Idzie pęknięcie tutaj. Także takie dziesięć złotych i piszcie po prostu w komentarzach, jak wy uważacie, jaką notę dostanie numeryczną. Na przykład piszcie pozycja numer jeden, M S sześćdziesiąt cztery, M S sześćdziesiąt pięć, no jak uważacie. Następnie mamy ponownie dziesięć złotych. Mamy tu rok sześćdziesiąty piąty, tak zwana duża kolumna.
I moi drodzy, nakład tej monety, dużej kolumny, yy, mamy dwa miliony równo. Jest to dziesięć złotych siedem, siedem wieków Warszawy. I także jest to mint error. Już Wam pokazuję. Czekajcie. Tu leci pęknięcie stempla. Idzie one na skrzydło i jak widzicie, jest tu pęknięcie. Kontynuacja tego pęknięcia. I z drugiej strony jest identyczna sytuacja. Jest pęknięcie tu i idzie na skrzydło. Jest to także mint error oraz pęknięcie na monecie jest, jak widzicie, tutaj. Te monety po prostu pojadą sobie do N G C już niebawem. W przyszłym tygodniu dokładnie. Czekam jeszcze na jedną przesyłkę. No i bardzo ładna moneta z nowotkiem. Rocznik siedemdziesiąt siedem. Wygląda jak proof-like. Nie wiem, czy ona zostanie oceniona jako proof-like, ale myślę, że tak. Także dwadzieścia złotych z nowotkiem. Rocznik siedemdziesiąt siedem. Zobaczmy, jaki to był nakład tej monety. siedemdziesiąty siódmy nowotko. Mm. Tu mamy nakład szesnastu milionów sztuk. Ta moneta także idzie do gradingu. Eee, tu mamy teraz dwa złote, widzę. dwa złote. Rocznik siedemdziesiąt siedem. Patynka już się wytwarza na monecie. I dwa złote z siedemdziesiątego siódmego roku, moi drodzy. Jest to nakład yy, pięćdziesięciu milionów sztuk. Jest to mennica leningradzka. Także oceniajcie w komentarzach, yy, jaki to będzie M S. Następnie mamy pięć złotych z tego samego roku.
czterdziestopięcioletnia moneta. No i pięć złotych siedemdziesiątego siódmego. Moi drodzy, jest to nakład także pięćdziesiąt milionów sztuk. Także jak widać siedemdziesiąty siódmy. No i jeszcze raz powtórzę, y, zrobimy to tak po kolei, jak to brałem, czyli w komentarzu po prostu piszecie albo dwadzieścia groszy, a nie no, w sumie najlepiej będzie napisać jeden, y, pozycja jeden, dwadzieścia groszy i jaką notę. Numer dwa, pięćdziesiąt groszy. Y, następnie mamy dziesięć złotych z, y, z Kazimierzem Wielkim, siedemsetlecie Uniwersytetu Jagiellońskiego. Duża kolumna, to będzie numer cztery. Numer pięć jest to dwadzieścia złotych z Nowotkiem. Następnie numer sześć będzie dwa złote siedemdziesiąt siedem. I czekajcie, bo się <laughs> zgubiły. Jak, ile ich tu już jest teraz? dwa, cztery, sześć i to będzie numer siedem, pięć złotych siedemdziesiąt siedem. <clears throat> No i znowu dwa złote. Tym razem siedemdziesiąty piąty rok dwuzłotówki. I tu mamy nakład tej dwuzłotówki siedemdziesiąty piąty. Jest to pierwszy nakład tej monety. Jest to dwadzieścia pięć milionów sztuk. Także to jest następny numer. Ja w sumie będę, jak będę montował film, to wpiszę po kolei, jakie to są numerki. Bo się nie mogę skoncentrować na tym, co mówię. <laughs> Jeszcze będę numerki wam mówił. Mamy następną, pięć złotych siedemdziesiąty piąty rok. Dziwna struktura jest na monecie. Widzicie takie paseczki? Nie wiem, z czego to jest, ale sprawdzi, jaki nakład ma ten rocznik. siedemdziesiąty piąty, pięć złotych, także dwadzieścia pięć milionów sztuk nakładu. I proszę pamiętać, że pierwsze roczniki tej monety były bite przez mennicę w Leningradzie. Co widać, że nie ma tu znaku mennicy pod łapą orła. Dobra. Więc to było pięć złotych siedemdziesiąt pięć. Teraz mam trzy próby monety.
Jest to, są to próby miedzioniklowe, więc muszę się teraz przerzucić na próby w katalogu. Monety P R L dziesięciozłotowe. No i mam. Mm. Tu w ręku trzymam, moi drodzy, dziesięć złotych sześćdziesiąty piąty rok, siedem wieków Warszawy, wypukły napis próba. Jest to, tak jak już mówiłem, miedzionikiel. I już szukam tutaj sobie tej syrenki. O, jest. I moi drodzy, ta moneta miedzioniklowa w nakładzie trzydziestu tysięcy stu dwudziestu sztuk. Jak najbardziej ta moneta jest w stanie menniczym, w ładnej patynie. Także jaką notę uzyska ta moneta? Tu mam, no coś przyszło. Tu mam Kazimierza Wielkiego, czyli jest to dziesięć złotych z wklęsłym napisem próba, rocznik sześćdziesiąt cztery. I ta moneta, moi drodzy, jest w nakładzie, czekajcie, że znajdę tę pozycję, tu jest e, miedzionikiel, e, jest tutaj trzydzieści tysięcy nakładu, równe. Także następna pozycja. Tu mam ponownie dziesięć złotych, siedemdziesiąty pierwszy rok. Jest to e, V O, tak, i ona jest w nakładzie pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście sztuk z wypukłym napisem próba. No i piszcie, moi drodzy, jak uważacie, jakie noty te poszczególne monety dostaną. Im bliżej traficie, ja jeszcze się zastanowię, czy nie będzie to więcej monet do gradowania w, ram-, w ramach tego mini konkursu. dwa złote destrukt, rozlany rdzeń.
Nakład dwuzłotówki, moi drodzy, z dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to trzydzieści trzy miliony pięćset dwadzieścia pięć tysięcy sztuk. Jest to mint error, tak. Dobra. Tych nie będę wyciągał. Tu mam dwie monety dwa tysiące czternasty, pięć złotych, dwadzieścia pięć lat wolności. I nakład tej monety jest to milion pięćset tysięcy sztuk. I ostatnia z monet. Mamy tutaj sto tysięcy, pięćdziesiąta rocznica Powstania Warszawskiego. I moi drodzy, tutaj mamy nakład tej monety sto, żebym teraz nie, nie pulpnął jakieś głupoty, muszę sprawdzić. sto pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Jak widać, rant gładki. Moneta jest wybijana w roku dziewięćdziesiątym czwartym, tak? Dobrze pamiętam. Hmm. Czekajcie, sprawdzę datę. Tak, dziewięćdziesiąt cztery. Także piszcie w komentarzu. Zaraz Wam jeszcze raz to pokażę. A więc dwadzieścia groszy numer jeden, pięćdziesiąt groszy numer dwa, dziesięć złotych siedemsetlecie Kazimierza, e, Kazimierza, siedemsetlecie Uniwersytetu Jagiellońskiego, e, duża kolumna dziesięć złotych, Nowotko siedemdziesiąt siedem dwadzieścia złotych, e, dwa złote siedemdziesiąt siedem, dwa złote, pięć złotych siedemdziesiąt siedem, dwa złote siedemdziesiąt pięć, pięć złotych, przepraszam, kurde, aż mnie zakilało w nosie, pięć złotych siedemdziesiąt pięć, próba Chuda Syrenka, próba Kazimierz, siedemsetlecie Uniwersytetu, Uniwersytetu Jagiellońskiego. Tu mamy V O dziesięć złotych, dwa złote Destrukt, dwa tysiące dwadzieścia, dwie monety, dwie monety Solidarność, no Solidarność, dwadzieścia pięć lat wolności z dwa tysiące czternastego to pięć złotych i ostatnia sto, moneta to jest sto tysięcy złotych z dziewięćdziesiątego czwartego roku, pięćdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego.
Dobra, także y, liczę na Was. Zobaczymy, kto zgarnie możliwość gradingu. Także moi drodzy, zapraszam oraz dziękuję osobom, które mnie wspierają, oraz zapraszam do, moi drodzy, do subskrypcji. Osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, na dole jest przycisk subskrypcji, zapraszam. A aktualnym i obecnym moim e, subskrybentom dziękuję za komentarze, lajki pod filmami e, i dziękuję, że jesteście. Więc to jest na tyle, moi drodzy. Film taki troszeczkę, e, że powiem, z powietrza wzięty. Po prostu nie mam czasu za bardzo no, nagrywać teraz znowu. Okej, dobra. To będzie na tyle, więc do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.